Witaj, witajcie. No problem z lampami, jak to często bywa w tym modelu, to, to są lampy uszkodzone. Tak, one są włączone. Tu powinien świecić światłowód i one świecą, ledwo co tam widać. Dziś jak się podjedziemy bliżej, to coś tam na końcu widać światełka, ale tak naprawdę już z odległości metra wygląda na, na czarne. Tutaj widzimy, że to światło jest, że tutaj świeci, ale tutaj niestety, niestety nie. Więc zajmiemy się tą lewą lampą od strony kierowcy. Ale żeby to zrobić, musimy lampę zdemontować z auta, rozebrać i za chwileczkę to wspólnie zrobimy. O, kolejny ważny etap za nami, czyli lampa zdemontowana i co najważniejsze, już rozklejona. Zwróćcie uwagę, że obudowa, klosz, wszystko jest w całości. Tu nie ma żadnego cięcia. Po prostu jest lampa rozklejona. Teraz trzeba jeszcze dokładnie oczyścić z pozostałości starego kleju. Ale teraz, w momencie, kiedy mamy to rozklejone, mamy dostęp tutaj do tych wszystkich elementów, które są poprzykręcane, włącznie ze światłowodami, z modułami L E D. Możemy je poodkręcać, posprawdzać, e, przetestować, ewentualnie wymienić uszkodzone elementy. I słuchajcie, i tutaj już mam odpowiedź, dlaczego ta lampa nie świeciła. Zobaczcie, zobaczcie, światłowody raz, że są jeden i drugi, są przytopione, spalone. To jeszcze same moduły, same moduły L E D, one również są zniszczone. Także z-, nałożyły się dwie rzeczy, dwa moduły i dwa światłowody, które również są uszkodzone. Więc wszystko, co mogło się popsuć w tej lampie, no to jest popsute. No jak już wcześniej pokazywałem, te moduły bardzo mocno uszkodzone, i światłowody, i moduły. Niestety na wszystko nie byłem przygotowany, więc musiałem ratować, e, niektóre stare elementy. Tak to sobie działa. Świeci, świeci mocno. Jest to widoczne. Przedtem dobrze wiemy, że nie było tego widać. No ale niestety jest delikatna różnica w barwie z drugą lampą. Ale tak to zostawiamy, więc za chwileczkę lampę sklejam i będę montował na samochodzie.